Siemanko, jestem już spóźniony, bo musiałem jeszcze sobie zabezpieczyć kamerę z racji tego, że jest w innym punkcie. Jest przyklejona tylko na blachę i w razie gdyby odpadła, to musiałem ją sobie zabezpieczyć. Jak nie zapomnę, to wam pokażę jak, a jak zapomnę, to wam nie pokażę. To pytajcie, to może jakieś zdjęcie zrobię. Muszę się przyzwyczaić do nowego ustawienia kamery i muszę ją obserwować, czy mi ją czasem nie zwieje gdzieś. Chociaż na sznurku ją uwiązałem, więc powinno być ok. To doleciałem prawie, że do Konina, jestem w Brzeźnie. No to dojeżdżam na miejsce, chociaż bateria skończona. Może jeszcze zdążę powiedzieć co nieco. A może i nie. Zaraz baterię wymieniam. No i działamy. Dobra.
Panowie policjanci będą nas asystować.
Sam.
Chciałbym, żebyście zwrócili ogromną, ogromną uwagę na bezpieczeństwo, dlatego że jedna koleżanka, która miała do nas dojechać, no niestety miała wypadek, także zwracam waszą ogromną uwagę na bezpieczeństwo jazdy.
Dobrze. Bardzo. Dobra, okej.
Dla niektórych z was to będzie dzisiaj pierwszy wyjazd w tym sezonie, także trzymajcie odległość, ostrożnie z hamulcem.
Dobra. To bajo.
Jedziemy na tak zwaną zakładkę, przypominam, także pamiętajcie, kto obok was jedzie, trzymajcie odległość, żeby nie było żadnych nieprzewidzianych zdarzeń. Jest tutaj dwójka kolegów, którzy będą zabezpieczali na samym końcu. Gdyby ktoś z was miał awarię motocykla, nie wiem, przewrotkę jakąś, to wtedy ci koledzy pomogą wam postawić motocykl na boku, ewentualnie pomogą wam jakby zakrzątnąć się z tą maszyną. Serdecznie was proszę jeszcze raz o bezpieczeństwo. Będziemy jechali tutaj w Starym Koninie, później w Nowym Koninie. Panowie policjanci żegnają się z nami na rondzie w Laskówcu. Przypominam, chodzi o to rondo W kierunku Lichenia. Zaznaczam, policjanci wtedy odjeżdżają, a wy jedziecie za prowadzącym. Jedziemy do Lichenia. W Licheniu, przy jeziorze, pożegnamy się z Marzanną, także nie jedźcie za policjantami, tylko jedźcie za prowadzącym, bardzo was proszę. Na miejscu po spaleniu Marzanny zapraszamy was na drobny poczęstunek, herbata, kawa, jakaś grochówka. Kto będzie chciał zostać, uczestniczyć w jakichś konkursach, to oczywiście serdecznie zapraszamy. Przede wszystkim ten przejazd ma wam sprawić przyjemność, pokazać kierowcom samochodów, że motocykliści za momencik będą już w licznej grupie na ulicach. No i oczywiście to ma być też frajda dla mieszkańców Konina, no i przede wszystkim dla was. Także dziękuję jeszcze raz za liczne przybycie. Za momencik damy wam sygnał do odjazdu, także powoli można się przygotowywać już. Pamiętajcie tylko o bezpieczeństwie, o trzymaniu odległości, o hamulcach. Także zaczynamy za moment.
I walk a lonely road, the only one that I have ever known. Don't know where it goes, but it's home to me, and I walk alone. I walk this empty street on the boulevard of broken dreams, where the city sleeps, and I'm the only one, and I walk alone. I walk alone, I walk alone.
No to mamy rozpoczęcie sezonu, a właściwie topienie marzanny.
I walk alone, I walk up. My shadow's only one that walks beside me. My shallow heart's the only thing that's beating. Sometimes I wish someone out there will find me. Till then I walk alone. I walk alone, I walk up. Till then I walk alone.
Nie mam titania, chyba mi się kabelek wypiął gdzieś. Nie mogę sobie potitać, mogę sobie poututować tylko. A przed nami Marzena, która będzie utopiona. Jestem dopiero drugi raz na takim przywitaniu wiosny, na topieniu marzanny w Koninie. Z roku na rok chyba ta impreza przybiera.
Ale taka parada ma fajny też cel, taki, żeby się pokazać, że niedługo motocykliści znajdą się na ulicach. I żeby uważać, patrzeć w lusterka, bo motocykle są wszędzie.
Shadow's only one that walks beside me. My shallow heart's the only thing that's beating. Sometimes I wish someone up there will find me.
Nie ma tak jak w Koninie pojeździć sobie na czerwonym.
I walk alone, I walk up. Till then I walk alone. My shadow's only one that walks beside me. My shallow heart's the only thing that's beating. Sometimes I wish someone.
No to w końcu wylatujemy na trasę, na Licheń. Parada była dosyć długa, nie nagrywałem wszystkiego nawet. Policja się od nas odłącza, a my lecimy dalej.
I walk alone, I walk up. Till then I walk alone. I'm walking down the line that divides me somewhere in my mind. On the borderline of the edge and where I walk alone. Read between the lines what's up and everything's alright. Check my vital signs and know I'm still alive and I walk alone. I walk alone, I walk alone. I walk alone, I walk up. My shadow's only one that walks beside me. My shallow heart's the only thing that's beating. Sometimes I wish someone up there will find me. Till then I walk alone.
I walk alone, I walk up. Till then I walk alone. My shadow's only one that walks beside me. My shallow heart's the only thing that's beating. Sometimes.
Dobra, idziemy tę Francę utopić. Przez najwyższy. Marzennę. Marzannę. Spłonie i utonie. Albo najpierw spłonie, a później utonie.
Kolejny raz jadę. Mieć taką jeszcze jedną podkładkę. To mnie nie pali, kurde, bo spłonę ja.
Idę po grochówę. Dzięki.
Kochani, zapraszamy. Kto pobierze grochóweczkę, przechodzi na drugą stronę, tam jest miejsce, żeby spokojnie sobie usiąść. I tak za momencik chłopacy zaczną fajną muzę grać.
Tylko że zrobiłem 3 do 1.
Kurwa, tu nie ma wody w ogóle. W chłodnicy.
Tak to jest, jak się zapomni dolać płynu do chłodnicy.
Zupy dolej, będzie gęściejsza.
Dawaj grochówkę.
Dawaj, idę do Marskiego.
Co prawda impreza jeszcze trwa. Jeszcze mają być konkursy, głośny wydech i tak dalej. Ale ja już się zawijam. Ale naprawdę jest super. Postarali się chłopaki i pewnie dziewczyny z Konina. Marzanna utopiona w taką pogodę, więc powinna być już taka do końca sezonu. <laughs> Świetna organizacja imprezy. I ta grochówa. Jeden z najciekawszych odcinków drogi między <clears throat> Koninem a Kołem. Przez wieś tak zwaną. Przez ochle dzierawy. O ja pierdzielę. Jakiś potwór tu stoi. Nie no, idealnie. Coś pięknego. Świetnie zaparkowany pojazd. Stodoła prawie w drodze. Jakby ją ucieplić, to już w drodze by było. A to był zawsze żwirek porozsypywany z pobocza.
No i tak praktycznie kawał dnia zleciało. Paliwo też mi zleciało. Ale nadal zlatuję, bo jeszcze jadę. Także tak wyglądało właśnie topienie marzanny w Koninie, a właściwie w Licheniu. Z konińskim klubem. No gdzie? No poczekaj, nie jedź tak szybko. No dobra. Chcę dokończyć zdanie, no. No i chodzi o to, że mi się podobało. No, dla mnie było fajnie, w sensie takim, że tak zorganizowana impreza, zorganizowana policja, obstawa, blokowanie skrzyżowań i rond, żeby było bezpiecznie, chociaż jedna dziewczyna jadąc na topienie marzanny zderzyła się lekko z samochodem, znaczy samochód ją zrzucił z motocykla, z tego co się orientuję. Zmieniając pas po prostu uderzył. Bardzo proszę. Ja mam nadzieję też, że wam się podobało nagranie. A więc dzięki za oglądanie i nara!
I walk alone, I walk up. Till then I walk alone. I'm walking down the line that divides me some.